Chciałam opowiedzieć świadectwo tego, jak Pan Jezus uzdrowił mnie z padaczki. Zostałam już uzdrowiona 6 lat temu, ale padaczkę miałam praktycznie od dzieciństwa, tylko nie była ona zdiagnozowana. Każdy, kto na tą chorobę cierpi, to wie, jak to wygląda: omdlenia, złe samopoczucia. I kiedy lekarz stwierdził padaczkę, zaczęłam chodzić do neurologa, było wdrożone leczenie, ale ono nie przynosiło żadnego efektu, było coraz gorzej, coraz silniejsze leki. Wpływało to też na moją pracę i wtedy lekarka powiedziała mi, że no już chyba czas iść na rentę. No nie chciałam iść na rentę, jeszcze czułam się za młoda, żeby przestać pracować i praktycznie tylko leżeć w domu. I wtedy Kościół zaczął się o mnie modlić, kiedy już było właśnie tak bardzo źle, właściwie od początku. Bracia modlili się, pościli, siostry również. I na każdym nabożeństwie pamiętam, że zawsze albo ja wychodziłam, albo ktoś się o mnie modlił. Ale później było już coraz gorzej. I kiedy cały Kościół trwał przez tydzień w modlitwie o mnie i w poście i miało być wieczorem spotkanie, to miałam wizytę kontrolną u lekarza. I wtedy po tych badaniach kontrolnych okazało się, że jest jeszcze gorzej, bo doszły 3 guzy mózgu. No i ta lekarka nie chciała mnie nawet puścić do domu i powiedziała, że natychmiast muszę się na neurochirurgię położyć, być może będzie operacja, ponieważ tych guzów wcześniej nie było. Ale przyszła mi taka myśl, żeby powiedzieć nie, że ja jeszcze 3 tygodnie, żeby mi dała czas i ja zrobię prywatne badania EEG i tomografię komputerową. Właściwie to był rezonans. I przyszłam wtedy wieczorem do domu, bracia i siostry już czekali na mnie. Powiedziałam, jaka jest sytuacja i wcale nie miałam wiary, że Bóg mnie uzdrowi. Ja wiedziałam, że Bóg uzdrawia, ale nie wiedziałam, że konkretnie może mnie uzdrowić. Ale w czasie tej modlitwy poczułam Boże dotknięcie i taki wyraźny głos usłyszałam: ja cię uzdrowię. I tak się stało. Ja zaczęłam się coraz lepiej czuć i jak po 9 miesiącach całkowicie odeszły wszystkie symptomy. Ja mogłam odstawić również leki. I kiedy <clears throat> pojechałam na badanie kontrolne EEG, to wtedy ta pielęgniarka, która mnie znała, ponieważ ja byłam tam bardzo częstym gościem, zrobiła badanie i później powiedziała, czy pani jest na pewno tą samą panią, czy kogoś nie podstawili? Ja mówię, że tak. Mówi, ja jeszcze raz zrobię badania. I no i zrobiła i okazało się, że badania są idealne. I to wydarzyło się ponad 6 lat temu i od tego czasu moje życie całkowicie się zmieniło. Bo ja mogłam zacząć robić te rzeczy, których nigdy nie mogłam. Mogłam zacząć chodzić po górach, pływać, po Energyland jeździć, jeździć na jakieś dłuższe wycieczki, a wcześniej musiałam zawsze chodzić z kimś i przy sobie mieć no, całe leki, relanium i cały zestaw ratowawczy. Także chciałam zachęcić, że nie ma takiej sytuacji, której Bóg nie może obrócić ku dobremu i nie ma takiej choroby, której Bóg nie może uzdrowić. Trzeba tylko trwać w modlitwie, prosić bracia i siostry o modlitwę, a Bóg w swoim czasie, kiedy On zechce, w swoim czasie, nie w naszym i w taki sposób, jak On zechce, przyjdzie i nas uzdrowi. Zachęcam wszystkich, aby szukali Boga i czekali na odpowiedź.